Witajcie serdecznie. Transmitujemy na żywo zakończenie naborów do pierwszej edycji kursu pompowni przeciwpożarowych. Pompowni przeciwpożarowych, ale to jest tylko skrócona nazwa, ponieważ pełna nazwa brzmi Pompownie przeciwpożarowe, tryskaczowe, zraszaczowe, hydrantowe i działek wodno-pianowych. Projektowanie, montaż i odbiór według polskich i zagranicznych standardów, polskiej normy P N E N sto dwadzieścia osiem czterdzieści pięć, V D S cztery tysiące jeden, N F P dwadzieścia oraz F M Global trzy siedem. Transmisja ta jest na tyle wyjątkowa, że transmituje pierwszy raz na żywo na siedmiu platformach jednocześnie. Na fanpage'u Poradnika Projektanta, na fanpage'u Akademii Projektanta, na profilu osobistym LinkedIn, na grupie wsparcia inżynierów sanitarnych, na moim prywatnym profilu osobistym i na YouTubie. Mógłbym jeszcze na więcej, na większej ilości profili transmitować na żywo, natomiast większej ilości praktycznie nie ma. Mam jeszcze TikToka, ale na TikToku na razie nie buduję swojej marki. Mam około dwustu pięćdziesięciu obserwujących. Kończy się nabór do pierwszej edycji w przedsprzedaży bardzo ciekawego i wyjątkowego kursu, czyli projektowania pompowni przeciwpożarowych. Pompowni przeciwpożarowych, które, dzięki którym będziecie mogli zasilać tak naprawdę wszystkie urządzenia przeciwpożarowe. Nabór oficjalny kończy się o godzinie dwudziestej drugiej, tak jak widzicie tutaj licznik, czyli dokładnie za dwadzieścia minut. Ja już tradycyjnie kończę kampanię transmisją na żywo, to już któryś raz z rzędu. Zostało dwadzieścia minut, jeżeli byście mieli jakiekolwiek problemy z dołączeniem w tym momencie, ponieważ teraz pewnie serwer jest dosyć mocno rozgrzany, chociaż zleciłem programistom, aby włączyli maksymalną prędkość, włączyli, dopłaciłem, dopłaciłem za większość, za większą prędkość serwera na wczoraj i na dzisiaj. Ta przyjemność mnie kosztowała tylko sześćdziesiąt złotych, ale wczoraj i dzisiaj serwer Akademii Projektanta działa podobno siedem razy szybciej i rzeczywiście ja widzę tą prędkość na tym serwerze. Jeżeli nie uda Wam się dołączyć do godziny dziesiątej z jakiegokolwiek... O, ktoś tu napisał teraz.
Ktoś napisał, kurczę Adam, za dużo promowania Akademii na grupie. Czy za dużo promowania Akademii na grupie? No, bez marketingu i reklamy nie ma nic tak naprawdę. Dodałem jeden post na grupie. Teraz dzisiaj dodałem post, robię krótki live na, na żywo, także no tutaj można by prowadzić dosyć taką zagorzałą dyskusję, czy jest za dużo tego promowania tutaj na grupie. Zostało dosłownie siedemnaście minut. Jak macie jakie, jakieś pytania o kurs, możecie jak najbardziej jakieś pytania jeszcze zadać. Kurs jest, kurs jest bardzo obszerny, osiemdziesiąt lekcji, wychodzi co najmniej osiemdziesiąt lekcji, jedenaście modułów, bardzo obszerne wprowadzenie do podstaw formalnoprawnych, obliczenie wydajności pompowni, określenie możliwych źródeł wody i tak naprawdę w drugiej części kursu dopiero przejdziemy sobie do już takich konkretnych rozwiązań technicznych danej pompowni przeciwpożarowej, czyli jak dobierać pompy pożarowe, jak dobierać ilość pomp pożarowych, warunki pracy pompy z napływem, ze ssaniem. I moduł siódmy, najciekawszy moim zdaniem, czyli cała technologia pompowni przeciwpożarowej. Bonusy bardzo ciekawe, to co jest niestandardowego w Akademii Projektanta, czyli arkusze do samodzielnej modyfikacji, tabele różne doborowe, przykładowe schematy hydrauliczne, również w wersji edytowalnej D W G, przegląd polskich i światowych przepisów projektowania. Kto jest w pierwszym kursie, już ma pogląd, jak to e, może wyglądać. Gwarancję satysfakcji macie, czyli aż trzydzieści dni na zwrot kursu od dnia dzisiejszego aż do siedemnastego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Możecie zwrócić kurs, czyli bez podania jakiegokolwiek powodu zwracam całą zapłaconą kwotę. Tak naprawdę nie ma żadnego ryzyka. Do siedemnastego maja będą co najmniej już trzy pierwsze moduły, także każdy będzie mógł zobaczyć, czy, czy podoba się ten kurs w Akademii, czy nie. Jeżeli ktoś stwierdzi, że to nie jest dla niego, może po prostu bez problemu napisać do mnie: Adam, rezygnuję, kurs mi się nie podoba, ja po prostu anuluję fakturę i zwracam całość środków. Pokażę Wam taki baner, który dzisiaj przygotowałem, czyli jaka jest idea w ogóle szkoleń w Akademii Projektanta, to co jest na chwilę obecną i to, co będzie się jeszcze pojawiać w najbliższym czasie, czyli pierwszy flagowy kurs sieci przeciwpożarowe. To jest kurs, który jest obecnie w Akademii Projektanta. Nabór, za, zapisy zamykamy dzisiaj w Akademii do kursu pompowni przeciwpożarowych, czyli to źródło, główne źródło wody, które nam gwarantuje ten zapas wody lub wodnego roztworu środka pianotwórczego do naszej instalacji gaśniczej. I w kolejnych etapach w Akademii Projektanta będą się pojawiać już kursy specjalistyczne, czyli instalacje tryskaczowe, instalacje zraszaczowe, instalacje pianowe, instalacje mgły wodnej i instalacje działek wodno-pianowych. Te kursy oczywiście to będzie wszystko jako osobny kurs, ponieważ można by zrobić kurs podstawowy ze wszystkich instalacji, natomiast nie byłby to, to kurs, w którym można by nauczyć tego inżyniera, jak projektować daną instalację. Z tego względu, że te tematy są bardzo obszerne, każdy temat musi być podzielony na, na poszczególne części. Nawet kurs projektowania instalacji tryskaczowych zostanie podzielony na co najmniej kilkanaście kursów. O ile pompownie przeciwpożarowe możemy sobie powiedzieć, że pompownie przeciwpożarowe w jednym kursie możemy opowiedzieć o podstawowych różnicach w projektowaniu pomiędzy polskimi przepisami, niemieckimi i amerykańskimi, to jeżeli chodzi o instalacje tryskaczowe, to nie jesteśmy w stanie w jednym kursie nauczyć projektowania według polskiej normy, według V D S u, według N F P A i według F M Global. Zwłaszcza, że teraz będą wchodzić, będzie wchodzić zmiana przepisów, będzie wchodzić zmiana polskiej przepisów, polskiej normy sto dwadzieścia osiem czterdzieści pięć, zmiana V D S u. Temat ogólnie jest bardzo trudny i skomplikowany. Moim zdaniem branża przeciwpożarowa jest bardzo ciekawa, ale co za tym idzie, jest niestety też bardzo skomplikowana i bardzo trudna.
Sprawdzę, jak to wygląda na różnych platformach. Tak jak mówiłem, testuję obecnie nadawanie na siedmiu platformach jednocześnie. Na grupach otwartych, na grupach zamkniętych, na moich profilach osobistych. Do Akademii Pompowni Przeciwpożarowych dołączyło już ponad pięćdziesiąt osób. Zostało jeszcze dziesięć minut dosłownie do zakończenia naborów do pierwszej edycji. Ja kończę tego krótkiego live'a. Jeszcze sprawdzę, czy ktoś tutaj nie pisał do mnie maila, czy nie ma jakiegoś problemu z płatnością. Jeżeli, pamiętajcie, jeżeli byście mieli jakiekolwiek problemy z dołączeniem teraz, jeszcze w ostatnie pięć do dziesięć minut, ja tą sprzedaż wyłączę po godzinie dwudziestej drugiej. Jeżeli byłyby jakieś płatności, które nie przeszły, byłyby w trakcie rozpoczęte, także jutro będę odpisywał na wszystkie maile.
I ewentualnie, gdyby nie udało się zrealizować dzisiaj płatności do dwudziestej drugiej, to jutro osobom, które napiszą mi, bo takie zdarzają się takie problemy i bardzo często odpisuję takim osobom, wysyłam wtedy albo poza Akademią Projektanta fakturę, fakturę V A T lub proformę do opłacenia. Jak proforma zostanie opłacona, to wtedy dopiero wystawiam fakturę V A T-owską. Sprawdziłem, jak to działa, czyli w tym momencie praktycznie na siedmiu platformach transmituję naraz. Bardzo, mamy bardzo fajne możliwości. Kończę na ten moment. Trzymajcie się ciepło. Ja jeszcze tutaj walczę przez ostatnie pięć minut z Akademią Projektanta. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Hej.